Miliony euro na kontach, luksusowe wille, kontrakty reklamowe z gigantami. W tym filmie odkryjesz kulisy życia pięciu najbogatszych polskich piłkarzy. Sprawdzimy, ile zarabiają, gdzie mieszkają i jak pomnażają swoje fortuny. Od Arkadiusza Milika przez spokojnego Matty'ego Casha aż po czołówkę zarobków Piotra Zielińskiego, Wojciecha Szczęsnego i Roberta Lewandowskiego. Ich dochody osiągają zawrotne kwoty, które pokazują, jak ogromne pieniądze krążą w świecie piłki. Ale zanim przejdziemy dalej, szybkie słowo od sponsora odcinka. Return of the Saiyans to darmowa gra M M O R P G osadzona w otwartym świecie inspirowanym kultowym anime Dragon Ball. Wybierz ulubionego bohatera i wyrusz w ekscytującą podróż, podczas której zbierzesz drużynę oraz założysz potężny klan. Zbieraj punkty P V P, walcząc w dynamicznych starciach z innymi graczami i bierz udział w unikalnych eventach. Rozwijaj swoją postać, ulepszaj ekwipunek, eksploruj tajemnicze dungeony i wspólnie z zespołem staw czoła epickim bitwom Open P V P o władzę nad Future Earth. Rejestrując się z linku w opisie filmu otrzymasz darmowe trzy dni premium. Zaczynamy z przytupem. Nasz pierwszy bohater to Arkadiusz Milik, piłkarz, którego droga z Tychów do Serii A to nie tylko imponująca kariera, ale też przykład konsekwencji i przemyślanych decyzji. Urodzony dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, Milik dał się poznać najpierw na krajowym podwórku, ale prawdziwy rozgłos przyniosły mu występy w Ajaxie Amsterdam, gdzie zachwycał skutecznością i zdobywał hat-tricki w Lidze Mistrzów. W dwa tysiące szesnastym roku trafił do S S C Napoli, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku reprezentuje barwy Juventusu. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przedłużył kontrakt z turyńskim klubem do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, co potwierdziło jego ważną pozycję w drużynie. W sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego zarabia w Juventusie około cztery i pół miliona euro brutto rocznie, z czego trzy i pół miliona to pensja podstawowa, a reszta to premie za osiągnięcia. Warto jednak zaznaczyć, że po kontuzji kolana Milik zdecydował się na obniżenie swojego wynagrodzenia do około jednego i ośmiu dziesiątych miliona euro netto, aby odciążyć budżet klubu i spokojnie wrócić do formy. Taki gest nie tylko pokazuje jego profesjonalizm, ale i długofalowe myślenie. Poza boiskiem Milik nie próżnuje. Jego aktywność w mediach społecznościowych, około jednego przecinek trzy miliona obserwujących na Instagramie oraz kontrakt z Adidasem pokazują, że dba o swoją markę osobistą. Milik zarabia także na kampaniach reklamowych. Pojawiał się między innymi w spotach dla Tymbarka. Dużą wagę przywiązuje również do przyszłości finansowej po zakończeniu kariery. Inwestuje w nieruchomości w Polsce i we Włoszech, posiada udziały w spółce deweloperskiej Kingvestment. Jest także twórcą lokalu Foot i Ball w Katowicach, który łączy jego pasję do piłki z biznesowym podejściem. Wspierał również rozwój marki odzieżowej Wild Mascot, której twarzą była jego była partnerka. Wszystko to świadczy o jego odwadze do podejmowania ryzyka i zdolności do przekształcania popularności w długoterminowe projekty.
Szacunkowa wartość majątku Arkadiusza Milika wynosi obecnie między osiemnaście a dwadzieścia dwa miliony euro, ale uwzględniając bieżące kontrakty, inwestycje i dochody z działalności reklamowej, niektórzy eksperci oceniają jego majątek nawet na dwadzieścia pięć do trzydziestu milionów euro. To stawia go w gronie najzamożniejszych polskich piłkarzy swojego pokolenia. Wśród najlepiej zarabiających polskich piłkarzy swoje miejsce ma też Matty Cash, zawodnik, który nie tylko przebojem wszedł do reprezentacji, ale też błyskawicznie wskoczył do finansowej ekstraklasy. Urodzony siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Slough, wychowany na Wyspach, ale z polskim paszportem za sprawą mamy Barbary. Długo był kojarzony wyłącznie z angielskim futbolem, aż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zdecydował się na grę dla Polski. Od razu zyskał sympatię kibiców i miejsce w drużynie, a jego charakterystyczny styl gry szybko przyciągnął uwagę fanów. Cash to wychowanek Akademii Nottingham Forest, gdzie zaczynał jako skrzydłowy, lecz szybko został przesunięty na prawą obronę. I to okazało się przełomem. W dwa tysiące dwudziestym roku Aston Villa zapłaciła za niego około czternaście milionów funtów, co dla klubu było istotną inwestycją, a dla niego początkiem większej historii. W Birmingham zyskał status podstawowego zawodnika, wyróżniającego się nie tylko kondycją, ale i konsekwencją. Plotki o jego możliwym transferze do Atletico Madryt czy A C Milanu pojawiają się regularnie, ale na razie pozostaje lojalny wobec Villi. Jeśli chodzi o finanse, Matty Cash obecnie inkasuje około osiemdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo, co daje ponad cztery miliony funtów rocznie, ponad dwadzieścia jeden milionów złotych według aktualnych kursów. To znaczny skok w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, gdy zarabiał o piętnaście tysięcy funtów mniej tygodniowo, a w czasach gry dla Nottingham Forest ledwie dwa tysiące, czyli równowartość pół miliona złotych rocznie. Dziś to już inna liga. Jego majątek szacuje się na około trzynaście przecinek dziewięć miliona funtów, czyli ponad siedemdziesiąt milionów złotych, głównie dzięki pensji, choć możliwe, że w grę wchodzą też przychody z reklam czy inwestycji. Mimo rosnących zarobków Cash nie epatuje luksusem. Wizerunkowo to złoty chłopak. Ma klasę, styl, ale unika przesady. Współpracuje z markami sportowymi jak Under Armour, występuje w kampaniach Aston Villa i pojawia się w programach sportowych, jednak cały czas sprawia wrażenie chłopaka z sąsiedztwa. Chętnie wspomina czasy, gdy dorabiał w sklepie z zabawkami za czterdzieści funtów tygodniowo, co dziś brzmi jak opowieść z innego życia. Na Instagramie obserwuje go niespełna dziewięćset tysięcy osób. Pokazuje tam nieco prywatności, jak dziewczynę czy podróże, ale bez przesadnego gwiazdorstwa. W reprezentacji Polski rozegrał do tej pory osiemnaście meczów i zdobył dwa gole. Niestety kontuzja łydki wykluczyła go z Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, ale nie ma wątpliwości, że wróci do kadry silniejszy. Na boisku jest waleczny, szybki i niezawodny i wszystko wskazuje na to, że może być jednym z filarów drużyny przez kolejne lata.
Z boisk Napoli prosto do mediolańskiej elity. Piotr Zieliński to dziś nie tylko filar reprezentacji, ale i nowy nabytek Interu Mediolan. Urodzony dwudziestego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Ząbkowicach Śląskich, pierwsze kroki stawiał jeszcze w Polsce, jednak prawdziwie rozwinął skrzydła już we Włoszech. Najpierw były Udinese i Empoli, a od dwa tysiące szesnastego roku Napoli, gdzie przez lata budował status lidera środka pola i jednego z najlepszych pomocników w Serie A. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Zieliński dołączył do Interu, podpisując kontrakt do czerwca dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Finansowo, poziom światowy. Według Capology jego zarobki brutto w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym wynoszą osiem przecinek trzydzieści trzy miliona euro, co przy obecnym kursie przekłada się na blisko trzydzieści pięć milionów sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych rocznie, czyli niemal trzy miliony złotych miesięcznie. Inne źródła, jak Salary Sport, podają nieco inne wyliczenia. Pensja netto na poziomie siedemdziesięciu ośmiu tysięcy funtów tygodniowo, co daje około dwudziestu przecinek sześciu miliona złotych rocznie. A Inter nie oszczędzał. Zieliński otrzymał roczne wynagrodzenie netto na poziomie czterech i pół miliona euro, premię powitalną w wysokości trzech milionów euro oraz czterech i pół miliona euro prowizji dla agenta. Solidny pakiet na start. Na tym jednak nie koniec. Zieliński ma podpisane kontrakty sponsorskie, między innymi z Adidasem, i bierze udział w kampaniach reklamowych, co razem z bonusami może dawać nawet ponad dziewięć milionów euro rocznie. Jako reprezentant Polski Zieliński ma na koncie blisko sto występów, a do sukcesów klubowych z Mistrzostwem Włoch w barwach Napoli na czele dorzuca dziś nowe ambicje z Interem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku został wyróżniony tytułem Polskiego Piłkarza Roku. Jego majątek Salary Sport szacuje go na trzydzieści cztery miliony funtów, czyli około sto siedemdziesiąt cztery milionów złotych. Choć biorąc pod uwagę bieżące zarobki, premie i kontrakty reklamowe, realna wartość może sięgać dwustu milionów złotych. Zieliński to przykład piłkarza, który nie tylko świetnie gra, ale też doskonale rozumie finansową stronę kariery. Zrezygnował z wyższej pensji w Napoli, by zyskać lepszy układ długoterminowy w Interze, z bonusem powitalnym i stabilną pozycją. Przechodzimy płynnie do kolejnego bohatera, Wojciecha Szczęsnego, bramkarza z Warszawy, który przez lata był ostoją Juventusu, a dziś broni barw Barcelony, kontynuując swoją imponującą karierę na hiszpańskich boiskach. Urodzony osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, od młodości wykazywał nieprzeciętny talent. Trafił do Arsenalu, gdzie zadebiutował na wielkiej scenie, ale to we Włoszech jego kariera naprawdę nabrała rozpędu. Według danych serwisu Capology, Szczęsny zarabia w Barcelonie trzy miliony euro brutto rocznie, czyli około trzynastu milionów złotych. To wyraźna obniżka w porównaniu do jego poprzednich zarobków w Juventusie. Tam w zależności od źródła inkasował od sześciu i pół miliona euro netto rocznie, czyli około dwudziestu ośmiu milionów złotych, do nawet dwunastu milionów euro brutto, czyli ponad pięćdziesięciu jeden milionów złotych rocznie. Różnice wynikają z formy prezentacji wynagrodzenia. Jedne dane mówią o wynagrodzeniu na rękę, inne o kwocie przed opodatkowaniem. Niezależnie od ujęcia, Juventus przez lata stawiał Szczęsnego w czołówce klubowych zarobków.
Przenosiny do Barcelony oznaczały więc nie tylko zmianę otoczenia, ale też konieczność akceptacji mniejszej pensji. W zamian zyskał jednak ciągłość gry i miejsce w czołowym klubie Europy. Jeśli chodzi o majątek, Szczęsny może pochwalić się naprawdę imponującym dorobkiem. Serwis Salary Sport szacuje jego majątek netto na około siedemdziesiąt dwa miliony funtów brytyjskich, co przekłada się na ponad trzysta sześćdziesiąt pięć milionów złotych. To efekt lat gry na najwyższym poziomie oraz wielu lukratywnych kontraktów klubowych i reprezentacyjnych. Na boisku Szczęsny od lat jest gwarantem jakości. Niemal sto występów w reprezentacji Polski, trzy tytuły mistrza Włoch z Juventusem, a także Copa del Rey i Superpuchar Hiszpanii zdobyte już z Barceloną. Jego gra charakteryzuje się spokojem, doświadczeniem i pewnością. Poza boiskiem inwestuje w nieruchomości i prowadzi uporządkowane, rodzinne życie. Wizerunkowo to profesjonalista, spokojny, zrównoważony, ceniący prywatność. Nie szuka kontrowersji, co zresztą działa na jego korzyść w oczach sponsorów i marek, z którymi współpracuje. Na Instagramie dzieli się raczej codziennością niż luksusem. To kontrast do wielu piłkarzy jego pokolenia. Na samym szczycie naszej listy stoi Robert Lewandowski, były kapitan reprezentacji Polski, bez wątpienia najbardziej rozpoznawalny polski piłkarz na świecie. Urodzony dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku w Warszawie, rozpoczął swoją piłkarską podróż w Zniczu Pruszków, gdzie za pierwszy zawodowy kontrakt otrzymywał zaledwie około tysiąc osiemset złotych miesięcznie. Jego błyskawiczna droga na szczyt przez Lecha Poznań, Borussię Dortmund i Bayern Monachium doprowadziła go do F C Barcelony, klubu, który stał się symbolem futbolowej potęgi. Pierwszy sezon Lewego w Barcelonie przyniósł mu pensję w wysokości dwudziestu milionów euro brutto, a w kolejnych latach jego zarobki sukcesywnie rosły, osiągając nawet trzydzieści dwa miliony euro brutto, co przy obecnym kursie daje około sto trzydzieści osiem milionów złotych rocznie. Jednak już w tym sezonie jego wynagrodzenie zostanie obniżone o sześć milionów euro. Zapisano to w umowie przedłużanej automatycznie po spełnieniu ustalonego progu rozegranych minut. Dzięki lukratywnym umowom reklamowym z globalnymi gigantami takimi jak Gillette, Huawei, Coca-Cola czy Head and Shoulders, Lewandowski co roku inkasuje dodatkowe miliony złotych, ale przede wszystkim potwierdzają jego pozycję jako jednej z największych ikon światowego futbolu, nie tylko na boisku, ale i w świecie marketingu. A jak przedstawia się majątek? Business Insider Polska informuje, że majątek Roberta i Anny Lewandowskich w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynosił siedemset dwadzieścia trzy miliony złotych, a według Salary Sport wartość ta oszacowana została na około sześćset dwadzieścia pięć milionów złotych. Nawet konserwatywne szacunki plasują ich bogactwo w przedziale pół miliarda złotych. Nie zabrakło luksusowych nieruchomości. Lewandowscy są właścicielami domów na Majorce, w Katalonii, Mazurach i Warszawie. Na boisku Lewandowski to prawdziwy fenomen. Ponad sto pięćdziesiąt trafień w reprezentacji, blisko dziewięćset meczów klubowych, czternaście tytułów mistrza Bundesligi, Liga Mistrzów, Puchar Świata Klubów, a w Barcelonie Mistrzostwo La Liga, Superpuchar i Copa del Rey. To sylwetka sportowego lidera, który osiągnął absolutny szczyt.